Dzień dobry trenerze, dzień dobry Państwu. Na pierwszej części konferencji prasowej naszym gościem Kazimierz Moskal. Trenerze, poprosimy o opinię po spotkaniu z Sandecją Nowy Sącz.
Myślę, że tak, że po meczu z Wisłą nieprzygotowani byliśmy dzisiaj mentalnie na spotkanie z Sandecją i w dużej mierze pewnie to jest moja wina. Nie zrobiłem wystarczająco dużo, żeby do tego spotkania zespół był przygotowany. Biorę to na siebie, bo w takich meczach zespół, który jest liderem, który ma tyle punktów, nie może sobie pozwolić na stratę trzech punktów w meczu z ostatnią drużyną w tabeli, ale jeśli nie strzela się w takich sytuacjach, które mieliśmy przy zero zero i później przy jeden zero, no to trudno oczekiwać dobrego wyniku. Tak jak powiedziałem, może za dużo euforii było po meczu z Wisłą, za bardzo może już uwierzyliśmy, że, że to jest ten mały kroczek. Okazuje się, że jeszcze są trzy kroki do zrobienia i mm, tak musimy do tego podejść. Jestem oczywiście mocno zdegustowany wynikiem tego spotkania. Może to nie jest słowo, które w stu procentach oddaje moje, moje odczucia, ale, ale no nie możemy, nie możemy w ten sposób zaprezentować się tutaj po raz kolejny. Widocznie to, to nie wiem, jakieś miejsce dla nas w tym sezonie niezbyt szczęśliwe, delikatnie mówiąc, to tyle.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Krzysztof Syński, Telewizja T. Panie trenerze, no właśnie tak trochę w nawiązaniu do tego, że tam wtedy z Puszczą było zero jeden po samobójczym golu, tak? Dobrze pamiętam? Nie.
Nie, nie, po strzale życia.
Zależy się, no właśnie, ale to okoliczności takie, no właśnie fart, nie fart, czy w ogóle nie rozpatrujemy tego?
Nie, tak jak powiedziałem chyba na konferencji przedmeczowej, że musimy uważać na to, kiedy będziemy dominować, kiedy będziemy mieli piłkę, bo tak ten mecz wyglądał, żeby się nie nadziać na kontry i do momentu pierwszej bramki robiliśmy to bardzo dobrze, w sensie takim, że nawet po stracie piłki na połowie przeciwnika szybko tą piłkę odbieraliśmy. Drugi element, na który zwracałem uwagę, to właśnie stały fragment i, i tak to się stało, że po stałym fragmencie, po, po samobójczym golu tracimy bramkę i nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Tyle.
Ale nie jesteście w stanie odpowiedzieć, bo pana zdaniem nie, nie ma elementu heroicznego, czy
Nie, no nie można powiedzieć, bo w meczu z Puszczą nie mieliśmy jakiejś sytuacji. Tutaj moim zdaniem mieliśmy kilka klarownych sytuacji stuprocentowych albo no nie wiem, czy można iść w tą stronę, żeby to sto pięćdziesiąt czy dwustuprocentowe, ale, ale to były sytuacje, po których musi paść bramka i niestety nie potrafiliśmy tego wykorzystać.
Panie trenerze, to akurat pół żartem to nie jest dobre słowo, ale To nie jest aż tak zły, to, to drużyna nie jest aż tak zła jak dzisiaj i chyba nie jest aż tak dobra jak w Krakowie, tak? No jaki ten Ł K S tak naprawdę jest w tej chwili? Oprócz tego, że niestabilny powiedzmy, czy, czy jakoś taki zawieszony.
Nie, ja myślę, że gdzieś tam pewnie łatwiej nam grać z tego wychodzi z drużynami, które grają otwarty futbol. Tutaj ja już nie chcę mówić o boisku, bo to boisko dzisiaj naprawdę nie wyglądało źle. Może gdzieś tam ta piłka nie chodziła tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale, ale atak pozycyjny to nie jest na pewno mocna strona wielu polskich drużyn. Myślę, że my też gdzieś tam mamy jakiś problem z tym, z tym elementem. Czy, czy Ł K S jest tak dobry jak w meczu z Wisłą, czy tak słaby jak w meczu z Sandecją? Nie wiem, to też biorę to na siebie, to, to ja prowadzę ten zespół, to, to przeze mnie mają tyle punktów, ile mają i, i, i to jakby ja jestem odpowiedzialny. Dlatego powiedziałem na początku, że w dużej mierze uważam, że nie zrobiłem widocznie tyle, ile powinienem zrobić przed tym meczem, chociaż wydawało mi się, że jednak tą pracę, którą gdzieś tam wykonaliśmy, będzie wystarczająca, ale widocznie nie była.
Dziękujemy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie. Na drugiej części konferencji prasowej witamy szkoleniowca naszego zespołu, pana Tomasza Kafarskiego. Trenerze, poprosimy o opinię po spotkaniu z L K S.
Gratuluję moim chłopakom, piłkarzom Sandecji dzisiaj postawy, realizacji jakiegoś pomysłu, który mieliśmy na ten mecz i e, takiego hartu ducha. No i co najważniejsze, zwycięstwa z najlepszą drużyną, e, z najlepszą drużyną tej ligi. Dzisiaj zagraliśmy dla własnych rodzin, bo pomimo tego, że ta nasza sytuacja w tabeli wygląda bardzo źle i przegrywamy, to tak, naj, tak najbardziej, najwięcej wsparcia dostajemy od tej rodziny, której dzisiaj to zwycięstwo jako trener dedykuję. Myślę, że będzie to fajny taki, fajny taki akcent w końcówce sezonu. Zostały trzy mecze, teoretycznie ma, szanse matematyczne są, ale my będziemy się koncentrowali na tym, żeby się godnie zaprezentować w najbliższym meczu z Termalicą.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Dziękujemy, trenerze.